Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja już wyjechałam z domu, jadę najpierw do centrum handlowego Elnos, bo muszę kupić dwie rzeczy. Zatrzymam się w Zarze, żeby odebrać sukienkę dla Anastazji, to znaczy zobaczyć, czy jest. Online jest dostępna, ale wolałam ją zobaczyć na żywo. Jest to już sukienka, którą Anastazja chciałaby mieć na komunię, założyć na komunię Gabriele. E, zatrzymam się też w Sephorze, bo chciałabym kupić jedną rzecz, która jest mi potrzebna, przydałaby mi się dzisiaj, bo jadę właśnie do Panny Młodej ją pomalować. E, dość kawał drogi. Dzisiaj jadę do Medole, jest to e, jest odległe ponad godzinę drogi od nas z domu. Jest ładny dzień, świeci słoneczko, dwadzieścia stopni, nie jest zbyt gorąco, zbyt zimno, nie pada deszcz, także zapowiada się, że to będzie bardzo fajny dzień. Pierwszy kierunek Elnos. Zobaczcie, jaki ładny łańcuszek, bardzo ciężki, ale będzie super wyglądał do marynarki, do jakiegoś takiego kaszmirowego sweterka grubowego, grubego, lnianego. Cudny jest, taki a la vintage. Powtarzam, bardzo ciężki, ale wydaje mi się, że do jakiejś takiej super stylizacji całej czarnej, szarej, do, do jakiejś fajnej koszuli będzie wyglądał genialnie. Troszkę smutny kolor, ale też podoba mi się ten komplet. Zobaczcie, taki szary, fajna y, kamizelka i do tego spodnie też fajnie wyglądają. Też to będzie się super prezentowało. Znalazłam sukienkę, którą chce Anastazja. Wygląda cudownie. Mam nadzieję, że będzie na nią dobra, bo wydaje mi się troszkę szeroka. No ale przymierzy w domu. Super, cieszę się. Kiedyś mierzyłam, jakieś dwa tygodnie temu te buty. Niestety yy, nie kupiłam ich i żałuję, bo już teraz nie ma nigdzie, nawet na stronie internetowej, mojego numeru. E, zapisałam się na newsletter, żeby mi wysłali maila, jak będzie dostępny. I niestety wydaje mi się, że są po prostu wysprzedane. Piękny kolor, bardzo modny w tym roku. E, ja mierzyłam też inne, nie takie zapinane na kostkę, były jeszcze ładniejsze. Naprawdę są super. Będą też bardzo wygodne, wydaje mi się, mimo że mają wysoki obcas. Tutaj też piękny łańcuszek. Zobaczcie, jak on się będzie super prezentował. dwadzieścia sześć euro. Łapcie kod, jeśli Was interesuje, ale chyba sama się skuszę, bo jest super, pięknie wygląda. Zobaczcie też ta biżuteria, jakie piękne te kolczyki. Też takie vintage. osiemnaście euro. Pięknie będą wyglądać. I do tego jest też, to jest co, pierścionek.
Też będzie fajnie wyglądać. Będzie robić super stylówkę, coś prostego. Ubrać się w coś prostego i do tego takie dodatki. Super. Zobaczcie też te buty, no piękne, takie były właśnie w tym kolorze burgundy. Takie bordo. Piękne też i czarne. Tamte podobały mi się strasznie. No te pięćdziesiąt euro, piękne. Parę dni temu kupiłam sobie stick ten do konturowania twarzy medium, naprawdę fajny. Teraz planuję kupić też medium dark i dark. I świetne są też te róże do policzków. Ten kolor Perfect Pink jest naprawdę piękny. Kremowy. Zobaczcie, jaki odcień. No bomba. Pięknie się prezentuje. I tutaj mamy ten sam róż do policzków właśnie w takim wygodnym opakowaniu. Zobaczcie, tu widzicie różnicę. Ten na dole to jest Rare Beauty w odcieniu Grace, a u góry jest ten Makeup by Mario w odcieniu Perfect Pink. Jest troszeczkę, powiedziałabym, delikatniejszy i mniej matowy. Co myślicie? Dzisiaj planowałam właśnie zakup ten z Rare Beauty w odcieniu Grace, mat. Przepięknie wygląda, także wreszcie jest, bo już od dłuższego czasu chcę go kupić, ale ciągle brakuje właśnie tego odcienia, także wreszcie mam, kupujemy. Kupiłam wszystko, nawet więcej niż chciałam. Kupiłam sukienkę Anastazji, kupiłam dla siebie buty, później Wam pokażę. I, i róż do policzków, który chciałam od dawna. A teraz lecimy do panny młodej. Dojechałam na miejsce, Convento Annunciata to taka location bardzo popularna dla właśnie jakichś wielkich eventów, czy właśnie na wesela. Tutaj w okolicy jest bardzo dużo rolników, jest bardzo dużo pól, nie ma tutaj pięknych widoków jak góry czy jezioro. Nie jest to zona Franciacorta taka, w jakiej ja mieszkam. Dziewczyna, którą będę malować, jest z Monteisoli, także też mieszka w cudownym miejscu. Zdecydowała się na ślub tutaj, bo location jest bardzo ładna, ale powtarzam, okolice są no średnie. Postaram się Wam wszystko nagrać, bo na pewno już będzie wszystko przygotowane na zewnątrz. Wszystko będzie odbywało się na zewnątrz, także dobrze, że jest piękna pogoda. E, jeszcze nie pokazywałam Wam zakupów, e, rzeczy, które upolowałam, także pokażę Wam teraz, zanim dojadę do domu.
Później Anastazja będzie mierzyć. Sukienka piękna, zobaczcie, tu mamy taki gorset, na dole jest taka rozkloszowana trochę, piękna, mam nadzieję, że S K będzie na nią dobra, czarna. No niestety wolałabym, żeby ubrała się w coś innego, nie w czarny kolor, ale ta sukienka też bardzo mi się spodobała i myślę, że ją użyję na więcej okazji. I na koniec zdecydowałam się na te buty, zobaczcie je, no piękne, jestem zachwycona. Pięknie wyglądają, będą dobrze wyglądały zarówno do jakichś spodni, czy do garnituru właśnie, jakieś spódniczki, sukienki, na wiele okazji. Bardzo podoba mi się obcas i te dodatki, które tutaj mamy, jak wstążeczki, jak właśnie przód, te, te noski. No piękne, dajcie znać, czy Wam się podobają. A teraz bierzemy rzeczy i lecimy do panny młodej. Mam nadzieję, że pozwoli mi nagrywać. Muszę się najpierw jej zapytać, czy mi na to pozwoli. I w ogóle zapowiada się bardzo pracowity i makijażowy tydzień, bo zaczyna się oczywiście Fashion Week. Będziecie na bieżąco na Instagramie, powtarzam Wam to zawsze. Będę nagrywała to, co będzie można. Każda klientka będzie musiała wyrazić zgodę na zdjęcia i właśnie nagrywanie. I tyle. Zaczynamy dzień pracy. Tutaj jest e, scena, na której coś będą na pewno robili albo tańczyli wieczorem. Tutaj będą mogli sobie usiąść, się czegoś napić. E, zazwyczaj wygląda to tak, tutaj w tym location, że e, ślub odbywa się w parku. Zaraz zobaczymy, czy już jest coś gotowe, bo widzę, że panowie tu pracują, więc chyba jesteśmy trochę przed czasem. O, bo tutaj jest taki park. No, ogrody są tutaj super. Zobaczcie te wejścia różne.
Io sono Luca, piacere.
Beata?
Parlo con...
Beata truccatrice. Mi hanno mandato perché ero libera.
Perfetto.
Otto caffè e se c'è un po' di latte a parte. E dopiero będzie wszystko przygotowane, światła, świeczki. Teraz jest jeszcze zbyt wcześnie, bo brakuje kilka dobrych godzin. Ja zawsze przyjeżdżam do panny młodej dużo wcześniej. Wolę być przed czasem niż spóźniona. O, tutaj mamy jakieś centro tavola, wydaje mi się. Tu już tyle osób pracuje. Zobaczmy, czy możemy wejść i coś tutaj podglądnąć. A tu, o, zobaczcie, zawieszają światełka. Buongiorno. Później, jak już wszystko będzie gotowe, to postaram się nagrać coś więcej, żeby Wam pokazać, jak już będzie wszystko skończone. Uwielbiam takie momenty, uwielbiam dni, kiedy e, biorę udział właśnie w przygotowaniach do wesela, do ślubu. Są to zawsze dla mnie ogromne emocje.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Zobaczcie, to pierwszy raz, kiedy e, widzę e, ślub organizowany w takiej tematyce. Tutaj mamy tematykę Harry'ego Pottera. Zobaczcie. I wszystkie te rzeczy, które tu są, są od panny młodej i pana młodego. Ta miotła oryginalna, też przywieziona od nich z domu. Wszystkie detale. Wow. Będzie magia. Wyobraźcie sobie to wieczorem. Będzie moc.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me
Zobaczmy, czy coś już zostało dodane. O, tu będzie coś ciepłego podanego. Widzicie? Zobaczcie w ogóle, jakie światło. No, cudo. A, a tutaj jest napisane, kto koło kogo siedzi. Widzicie, jest lista na lustrze. O, zobaczcie. Już teraz widać stoliki, jak są przygotowane. Wszystko w tematyce Harry'ego Pottera. No, magia.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Taki świecznik mi się marzy. Taki bym chciała mieć u mnie w domu. Cudny, taki wysoki. Zobaczcie, jaka magia. A tu przygotowywują ozdoby i świeczniki na stoły. Przyjdę później zobaczyć, jaki będzie efekt końcowy.
Leave me high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
Skończyłam. Teraz szybko jadę do domu, bo miałam już być w domu godzinę temu. Opóźniło się całe przygotowanie ze względu na to, że ślub nie odbywa się w kościele, tylko cała uroczystość będzie właśnie tutaj w konwentu Annunciata. Myślałam, że się uwiniemy szybciej, no niestety czasem to tak bywa. Także jest godzina czwarta. Jedziemy do domu, bo mamy plany na dzisiejszy wieczór. Zobaczymy, czy plany są potwierdzone, czy się zmieniły podczas mojej nieobecności.
Il vestito. Dimmi che...
Quelli sono miei.
No, vabbè.
Adesso lo provo. Cześć, kokinku. No cześć, no cześć, moje słońce.
Ed è l'S, giusto?
X S.
Proviamo subito. Così.
Śliczna, ale jest troszeczkę tu za duża, ale tutaj można u krawca zmniejszyć i to będzie tak wyżej, ale tak to ładnie wygląda.
E...
Co myślisz?
Sì, va un po' sistemato, cioè così no.
Mm-mm.
Così, e si vede che è grande.
Vabbè. No bo X S jeszcze na nią jest za dużo, ale jakbyśmy tutaj tak zmniejszyli, o.
Però sì, se lo stringi un po' qua va stretto.
O tak. Nie.
Aspetta, ma è largo, mamma.
Niestety jest troszeczkę za dużo. Myślałam, że będzie leżeć lepiej.
Zara ha fatto le taglie più piccole perché così non va bene.
Mm, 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 mm. Myślałam, że będzie lepiej.
Già.
A teraz pokażemy, jak wyglądają szpileczki. No, buciki wyglądają pięknie. Wyglądają bosko. I będą wygodne, bo takie wydają się też stabilne. Ale wydaje mi się, że noski tutaj bardzo szybko się zniszczą, bo są bardzo długie i wystarczy gdzieś kopnąć, coś dotknąć i się zniszczą, ale piękne. Wreszcie jestem w domu. Jest piękne słoneczko, tam było jakoś zimniej, nie wiem dlaczego, a tutaj wcale zimno nie jest. Ściągnęłam nawet buty, jestem na boso i siądę sobie tutaj na zewnątrz, bo jakby nie było, widoczek jest, klimacik też, bo chcę Wam pokazać paczkę, która do mnie dotarła. Mamy tutaj paczkę od Made in Lab e, z nowościami nie tylko. Mamy tutaj nowości i ulubieńców naszych. I jak zwykle dzwoni do mnie mój mąż. Mamy tutaj nowości i e, też ulubieńców. Zaraz zawołam Anastazję, bo ona uwielbia ich zapachy. Ma ich kilka i są tutaj jej ulubieńcy. Doszła paczka od Made in Lab i jest też dla Ciebie czternaście, to jest Twój ulubiony, nie? Twój ulubiony jest siedemnaście, dziesięć i dziewiętnaście. Który najbardziej? Z tych trzech, jakbyś miała wybrać, to który jest Twój ulubiony?
Ti porto quello che so che ho usato, così ti faccio vedere quanto l'ho usato.
No, przynieś, zobaczymy, ile zużyłaś już z tamtych, bo ma ich chyba z sześć. I powiem Wam, że kiedy używa w szczególności tego jednego yy, i ma go na sobie, zawsze się jej pytam, czym tak pachnie, bo tak strasznie mi się na nie podoba. Bo wiadomo, że zapach y, też współgra z naszym P H, więc dobrze jest dobrać zapach, który do nas pasuje. A to już naprawdę koniec masz.
Allora, questo è il dieci che lo usavo due anni fa, un annetto fa, infatti come vedete non è usatissimo.
To jest dziesięć.
Ten jest, dziesiątka jest fajna, taka słodka.
Però mi piace. Sì, però mi piace, infatti, vede, fallo vedere così.
Mhm. Zobaczcie. No, do połowy.
Poi.
Ten pięknie pachnie, ale już mniej słodko, jest bardziej, jest poważniejszy od tego.
Tac.
Tutaj już się kończy.
E questo è quello che ho usato di più.
I... A ten używasz najbardziej, dobrze, że Ci przyszedł.
<laughs>
siedemnaście masz nowy i to są duże butelki, bo tutaj mamy sto mililitrów, więc nam starcza na długo i one też długo pachną.
Tac.
A no, to ten jest fajny, ten jest super.
Ed è quello che mi piace di più, infatti.
Mm. Bo on po jakimś czasie, ten zapach się zmienia i na jej skórze on jest genialny. Na takich, dla, no super zapach dla młodych dziewczyn. Także tu e, strzał w dziesiątkę.
Camera, tipo sei in camera e mi viene voglia di usarli.
Zaraz to nagram zresztą przebitkę właśnie, żeby pokazać, jak masz to ułożone w pokoju, bo właśnie packaging jest bardzo ładny i zawsze jak koleżanki Anastazji przychodzą, do nas się pytają, skąd właśnie są te zapachy.
Comunque, esatto. Tac.
Wielokrotnie też Anastazja sprezentowała swoim koleżankom właśnie te zapachy na jakieś urodziny, na jakąś uroczystość, na jakieś, na, z jakiejś okazji, bo to jest właśnie fajne, że to są duże butelki, że jest fajny packaging, bardzo elegancki, taki minimalistyczny, mi się podoba bardzo. I bardzo długo się unosi ten zapach, pozostaje, także to też jest super, taka fajna opcja. I widzę, że tutaj jest dużo nowości na ich stronie, na przykład jest sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt trzy i to są, na przykład sto siedemdziesiąt trzy to jest imitacja Guerlain. Mamy też Calvina Kleina nowe, a ta ulubiona właśnie od Anastazji, czuć zapach normalnie nakrętki, to jest Carolina Herrera Good Girl. To jest imitacja tego zapachu. Natomiast, natomiast dziewiętnastka to jest imitacja Lancôme La Vie est Belle, którą ja uwielbiam. Słodki, ale niezbyt słodki, bardzo fajny zapach. Także to jest, to są jej ulubieńcy. A jeśli chodzi o dziesiątkę, to jest mój ulubieniec Black Opium. Super, także polecam. Jeśli szukacie jakiejś fajnej opcji, właśnie prezent dla kogoś, czy chcecie wypróbować jakiś nowy zapach, to macie wszystkie linki tutaj w opisie. I na ich stronie jest też fajna promocja. Wysyłka za jeden złoty z D P D Pickup bez żadnych warunków do spełnienia. Wystarczy, że kupujecie jeden flakon i macie wysyłkę za jeden złoty. Promocja dotyczy tylko tej wysyłki Pickup. I pamiętajcie, że jeśli skorzystacie z tej wysyłki, to możecie odebrać Waszą paczkę w Żabce. Myślę, że to jest bardzo ciekawe i interesujące. To tyle, jeśli chodzi o reklamę. I teraz decydujemy, co robimy dziś wieczorem. Czy gdzieś jedziemy, czy zostajemy w domu, bo się już zrobiło późno, już jest prawie szósta. Eee... I nie wiem, czy Wam się chce gdzieś jechać, czy nie. Zobaczymy, bo jutro trzeba rano wcze-, wcześniej wstać.
Ma un giretto.
Da qualche parte.
Anastazja to by ciągle gdzieś jeździła. Ona wystarczy ją gdzieś zabrać. Szkoda tylko, że sukienka nie jest mm, taka, jak myślałam.
Vabbè, bisogna stringerla poi.
Mm, no, już rzeczy dziecięce są na nią za małe, nieodpowiednie, a rzeczy dla dorosłych niestety jeszcze za duże. Bo ja tak noszę S K, X S K. Otwórz, jak chcesz zobaczyć. A, bo to jest siedemnastka. Już, już i jeszcze nawet nie poczekała, aż skończyłyśmy i już bierze. Jeszcze skończ najpierw twoją siedemnastkę.
Eh vabbè, però lo, cioè, è praticamente finito, sta perdendo piano.
No nie, to masz jeszcze jedną trzecią butelki, to nie jest jeszcze...
Io lo uso una volta questo qua.
No, no zobaczcie, no jak, jak one się prezentują, te butelki, bardzo ładnie.
Quando sono nuovi.
I to jest szklana butelka, nie plastikowa, ciężka, porządna, także ładnie też się prezentuje na półce. Francesco z Anastazją poszli na spacer, chcieli iść na taki, wiecie, ostatnio chodzimy, spacerujemy dużo, sześć, dziewięć, dziesięć kilometrów, ale ja byłam dzisiaj bardzo zmęczona i nie poszłam, pójdę jutro rano. Na kolację będziemy robić risotto z grzybami, uwielbiamy risotto con funghi, Gabriele za to risotto zafferano z szafranem, bo on nie lubi grzybów. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Zobaczcie, jaki piękny widok, oprócz tego oczywiście gru za nami. Dajcie znać, czy podobała Wam się sukienka Panny Młodej. Niestety nie mogłam już dłużej czekać, żeby zobaczyć, jak już będzie całkowicie gotowa, aż wyjdzie, bo po prostu się to przeciągało za bardzo. Koko za mną leci. To był długi dzień. Zawsze kiedy pracuję, kiedy mam właśnie wesela, kiedy muszę szykować, malować tyle osób, bo dzisiaj nagrywałam tylko Pannę Młodą, ale miałam e, też i teściową Panny Młodej, i mamę Panny Młodej, i jedną druchnę. Pozostałe druchny były malowane przez inną makijażystkę. I e, zawsze jest to taki moment dużego stresu dla mnie, bo zależy mi na tym, żeby ten makijaż był idealny, perfekcyjny, taki jak chce Panna Młoda. E, staram się zawsze w ogóle brać udział w tym wszystkim, ogarniać trochę sytuację, żeby e, uspokoić trochę Pannę Młodą. Także e, zawsze jest to taki dzień dla mnie pełen emocji. I teraz umyję pędzle, e, one wyschną przez jeden dzień, e, zdezynfekuję to, co mam do zdezynfekowania i szykujemy się na Fashion Week. To będzie bardzo długi i ciężki tydzień. Jeśli chcecie być na bieżąco, no to musicie lecieć na Instagram, a jeśli nie, to czekajcie, aż pojawi się vlog tutaj. Cześć Wam! Zobaczmy, czy coś już zostało dodane. O, tu będzie coś ciepłego podanego. Widzicie? Tu będzie na pewno coś ciepłego. Zobaczcie w ogóle, jakie światło. No, cudo.